W kontekście tej Ewangelii dzisiejszej przypomina mi się taka historia, z którą dzielił się mną pewien ojciec trójki dzieci. Opowiadał, jak to jechali z trójką dzieci na wakacje. I mówi do mnie, no, że pojechali, jadą sobie, dopiero co wybrali się po drodze, zatrzymują się na stacji benzynowej i opowiada, jak to zatankowali paliwo i jakoś tak zawsze ze zdziwieniem dochodzi do wniosku, że wszystkie dzieci, wydaje im się, że tankowanie na stacji benzynowej to jest wyprawa do sklepu po zakupy i opowiada, jak to dzieci tam wybiegły do sklepu, myśląc właśnie, że taka stacja benzynowa to supermarket, bo to zawsze taka to jest okazja, żeby zakupy zrobić. Zresztą jak jeżdżę z młodzieżą na wyjazdy i staniemy przy stacji benzynowej zatankować, to tak samo jakby nagle myśleli, że do supermarketu przyjechaliśmy, bo trzeba zakupy zrobić po prostu na 2 tygodnie na tej stacji benzynowej. A przecież wszyscy wiemy, że tam jest 2 razy drożej. Natomiast nie chciał jakoś psuć wyjazdu, więc zgodził się, żeby już te zakupy zrobili, pozabierali co im tam trzeba. No już zapłacił za tę benzynę, wsiada do samochodu, jadą z powrotem. No jadą 15, jadą 20 kilometrów, ale tak coś mu się wydaje za cicho w tym samochodzie. Jakoś tak zawsze było więcej ferworu, coś tam nic się nie dzieje i tak zerka do wstecznego lusterka i liczy 1, 2. No nie może być, no liczy jeszcze raz. 1, 2, no trzeciego nie ma, ale w sumie mówi, większość jest, to jadę dalej. Drodzy, to jest zmyślona historia tak naprawdę, ale możemy sobie wyobrazić, że gdyby tak jednego dziecka brakowało, to prędzej ojciec by pruł autostradą pod prąd 200 na godzinę, żeby to dziecko z tej stacji benzynowej zabrać. Ale nasze podejście, wydaje mi się, często jest przeciwne i nie rozumiemy tego, co jest w sercu Pana Boga. I często właśnie zadawalamy się tym, że większość jest, jedziemy dalej. A Pan Bóg, który kocha swoje dzieci, On chce mieć przy sobie wszystkie swoje dzieci, nie tylko większość. On chce mieć przy sobie każdego. I też nie zatrzymuje się, nie idzie dalej, bo większość jest. I nawet wydaje się, że jest trochę gorzej, bo gdybyśmy sobie policzyli, ile nas tutaj jest w kościele, przez niedzielę może przewinie się, nie wiem, 600 osób, może troszkę więcej, w parafii jest 7 tysięcy mieszkańców, zobaczcie, to nie będzie nawet 10%. To nawet nie jest połowa, nawet to nie jest 1/4.
I nam się nieraz wydaje, że gdzieś nasza sytuacja religijna jest dobra i łatwo nam zadowolić się naszym życiem duchowym. A warto sobie przypomnieć wtedy, co jest w sercu Boga. Że Pan Bóg nie chce mieć przy sobie większości 70%, 10%. On chce mieć wszystkie swoje dzieci przy sobie. I to jest zadanie dla nas. On po to rozesłał apostołów. Słyszeliśmy w Ewangelii, by wszystkie dzieci mieć przy sobie. I to jest zaproszenie do tego, by tego skarbca Ewangelii nie chować dla siebie. Bo my się właśnie zadowalamy tym, ja chodzę do kościoła, ja jestem w porządku, tyle mi wystarczy. A twój brat, twoja siostra, twój sąsiad. Tu nie chodzi o to, że teraz wszystkich musisz upominać i krzyczeć na nich, nie chodzisz do kościoła, ty grzeszniku, bezbożniku. Nie. Ale masz tam być i masz świecić tam światło Ewangelii, gdzie jesteś, tak by widzieli twoje dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie. I chcieli zapytać, skąd ty to masz? Skąd masz tyle siły? Skąd w tobie tyle dobra? I wtedy im powiesz skąd. Ale najpierw trzeba zapragnąć, by wszystkie dzieci były Jego. Począwszy od tych dobrych, a skończywszy na tych, którzy nam wyrządzają krzywdę. Czy mordercach, czy ja chcę dla nich zbawienia. Wczoraj tak trąbili o tym mężczyźnie, który zabił brata, dziecko jego, tego brata, żonę. I co się pojawia w moim sercu? Złość, gniew, nienawiść, wstręt. A kto się za niego pomodlił? Kto oddał go w sercu Jezusowi, by Pan Bóg skruszył jego serce i przyciągnął do siebie kto? Czy moje pragnienie jest takie jak pragnienie serca Boga? By wszystkie dzieci były przy Nim, nie tylko większość, ale wszystkie. Amen.